szesnaście można mieć. Serio? Ej, to jakiś spoceńcy, tam są spoceńcy. A ja już nie mam drewna. Gramy, słuchajcie, w nowy tryb, który został dodany. Co jest? A? No. Jestem w tą grę nubem. Gra do tego mnie przekonaliście. No jestem w tą grę nubem. Wam powiem. Jestem. No niestety. Niestety. Byliśmy. No i nową muzyczkę tutaj mamy. A co jest? Co to jest za muzyczka? O, to jest! Chłódnie z tej ziemi, wprowadzą rozdział drugi, sezon pierwszy. Wciśnij play i opuść ziemię. No patrz, już ci pokazuję, Dawid, już ci pokazuję. I ja, patrz, widzisz, to jest nowy tryb, to jest nowy tryb, nie? I właśnie dzięki tobie nie dropłem tego kilofa, tylko dropłem sobie taką oto muzyczkę. A patrz, patrz, patrz. Patrz, patrz na to. Odwiedź schronisko. I tutaj, tak? I to ten był prezent. Napisz tak czy nie. Napisz, czy to był ten. Bo ja tego, bo ja z tego dostałem muzyczkę. A z tego powinienem dostać muzyczkę. Z tego kilo. Pewnie tutaj jest kilo. No a ty mi mówiłeś fioletowy. Ten? Przecież on jest do... Yy, zostaw na później on jest. On jest zostaw na później. Patrz. Zostaw na koniec. A ten se pije potkę. No siema, Eniu.
No, z którego? Napisz. Ten zielony? Czy ten zielony to był? Ja się pytam. Bo ten jest zostaw na koniec. A innego tutaj zielonego nie ma. Ten? Napisz. Napisz. Czy ten? Napisz, czy tak, czy nie napisz, bo ja ci nie rozumiem. Z Millerem. A to dobra. Lecimy do Minera. Ej, sorry, Kam y, Dawid. Yy, ja lecę sobie do Minera. Gdzie on tutaj jest? No Jezus! Potwierdź. Ekipa Minera Fiszka jest... Nie, nie. Nie, no nienawidzę tej gry. Nienawidzę, ona jest w ogóle jakaś porąbana. To jest porąbana gra. Nie, czekaj. Nie dzwoń mi teraz, bo ja nie mogę nic w tej grze zrobić. Ja zrobię teraz. Tak, tak, tak. Już dzwonię do ciebie. Ta gra jest jakaś porąbana, nie? Czekaj, Dawid. Ja do ciebie już dzwoniłem z piętnaście razy temu.
No i właśnie do ciebie dzwoniłem. I zostaw wiadomość po sygnale, także. Patrz teraz na to. Yy, patrz. Na głośnik wezmę. No tak. I patrz teraz na to. Dzwonię, dzwonię. Co? Jak usunąłeś? Typie. No to mój numer, muszę się zapisać. A już, i dobra, już, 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 już. Um, pięć trzy trzy sześć pięć trzy sześć siedem jeden. A, to muszę wejść mi na, sobie na live. Um. Twój, twój kanał. Cześć, Miller.
Ej, a ty kiedy za... Kiedy, no siema, kiedy wrzucisz ten film?
No już, no przecież nie był.
Ej, a ty kiedy za... Kiedy, no siema, kiedy wrzucisz ten film?
Ym, już ci... No kurde, nie mogę! Nie mogę, Dawid, ci go ten, jak mógł, mogę ci go tylko powiedzieć. Ten numer. Mogę ci tylko y, powiedzieć. Numer.
A bo ty masz teraz live'a.
No.
Teraz tak będę... Wiesz, co ja dostałem z tego prezentu?
Co?
Smugi. Efekt spadania.
No ja do... A ja dostałem ym, ten, ja dostałem y, tego. Ja dostałem y, muzyczkę.
Co?
Ja dostałem muzyczkę.
A ja dostałem efekt spadania z stylem. Ej, dawaj, le dawaj lecimy jeszcze raz plac zabaw z randomami. Może teraz też będą...
Nie, nie lecę z żadnego placu zabaw, bo się wkurzyłem.
Czemu?
No bo mój kolega mówił, że y, patrz, że w takim y, odwiedź schronisko, no. Ym, Y, y, tutaj był taki duży fioletowy prezent, nie? I on mi mówił, że właśnie z tego prezentu mi wyleci kilo. No i nie.
No ja ci to mówiłem, a mi to wyleciało właśnie z tego. A bo to jest pewnie przypadkowe.
A mi z tego muzyczka głupia.
A wiesz, że w skarpecie masz wyzwania? Wiesz, że w skarpecie masz wyzwania? Wyzwanie masz w skarpecie.
No. No ja to już zrobiłem dwa lata temu.
Dołóż do ogniska fajne wyzwanie, nie? Dobra, dawaj gratorem.
No, ja jest takie głupie. Nie, ja w to nie gram, to jest słabe. Kreatywa mogę.
Dobra.
A gramy z randomami Kreatywa?
Nie da się z randomami kreatywa.
Da się, da się. Nie, ja nie gram w Zone Warsy, Dawid. Nie, nie lubię Zone Warsy. Słabe. Ej, musisz mi dawać fory, bo ja jestem słaby.
Co?
Musisz mi dawać fory.
Dobra, dobra.
A Dawid, właśnie! Patrz, co ja teraz sobie zrobię na klawie. Żeby nie było, że ja ci mówię, że gram na klawie i tak dobrze ten nie buduje, że niby cię kłamie. Patrz na to. Wejdę do gry. A co ja... Zil... A co ja... Sam jesteś zylyby. A ja cię... Co ty na... Co to? Co ty napisałeś? Bo ja cię nie rozumiem. O, tutaj, tutaj, tutaj. Co ty tutaj napisałeś? Wiola Filipczak, sam jesteś zylyby. Nie, ja nie gram w Zone Warsy, typie.
A co? Ktoś się ciebie coś pyta?
No nie, bo na live mi kolega mówi, że żebym na Zone Warsy poszedł, a ja nie lubię Zone Warsów.
Aha.
Co, co ci się stało? Ty masz ten kilo.
On... No, on jest najlepszy, nie?
No ja go nie mam. Dobra, dawaj na I D. Nas dupo io.
No a ja go nie mam. Przez, przez, przez kogo?
Ja go mam, nie? Ten kilo.
No. Ale nie chwalcie się, bo mi się chce tak to...
Ej, robimy takie coś, bierzemy, bierzemy złotego skara i niebieską pompę i tylko na to gramy.
Mi się, mi się nie chce... O to nie! Ja nie mogę grać taktikalem. Ja mogę grać tylko taktikalem.
Ale nie taktykalem!
Ja już mogę tylko grać taktikalem. Tylko taktikalem mogę, sorry.
No to skara i taktykala.
A ja nie... Skar... A ja tutaj nie mam taktikala. To się odrodzę.
To weź wolno.
Nie, ja chcę złotą strzelbą taktyczną.
A to se pójdź do innego, jakiś toster z kuchni dołączył.
No kurde, toster wypadł!
Weź go wywal z ekipy i tyle.
A ja go nie mogę. Bo on y, tylko do ten dołączył. Dawaj na ten, na czat y, gry. Toster wypadł! Tak nie słyszysz.
Ty, jak on nie ma mikro.
No nie no, o, nie, bo teraz usunęli w ogóle ten. Bo teraz usunęli, może, mogą sobie dołączać wszyscy, jak chcą. No jest hamem, nie? Ja, ja, dobra, a, ej, opuszczamy!
A jakie masz itemy? Jakie masz itemy?
Ej, opuszczamy!
Ale co?
No, opuszczamy.
Ale co opuszczamy?
No, wychodzimy. Bo nie chcę z nim grać.
Kreatywa?
Toster, wyjdź!
Dobra, ja już wyszłem do lobby.
Toster, wyjdź!
Czemu?
No bo nie pozwoliłem ci wejść na ten serw. Czaj no. Toster, wyjdź. Ej, dobra, jestem. Dobra, wejdź już. On, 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 ja, no i nie, dobra, wychodzę.
No. No i ja znowu do... A, dobra, do lobby byłaś.
No. Nie będę z nim grać. Co ty oglądasz?
Coś oglądam.
Już się boję, już się boję. Więc pewnie jakiś dropa włączysz.
Dobra, dawaj gotowość.
Ale w sumie to fajna ta muza. Była na zwiastunie, była na zwiastunie, ta muza taka.
Która?
Dun, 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 dun.
No właśnie o to mi chodzi. I ja to właśnie mamy. W lobby.
A ona ma taką jakby choinkę na ten.
Nie wiem, nie wiem.
Wiesz, w sensie...
Nie, takie kółeczko, wiesz. Takie kółeczko. I to jest zielone takie kółeczko.
Dobra, ja już ustawiłem od nich.
I D, ale to jest nowe.
Tak, to nowe.
A to co tutaj było? Tutaj net mi spada. Łe. No dobra, już nie.
Ja już weszłem.
A ty już tam... Co? Ej, czekaj na mnie.
Ja rozpoczynam grę.
No dzięki, dzięki.
Ale tak czy siak ciebie wczyta.
No.
Tak.
Mam nadzieję.
Gramy na samego Skara i na samą pompę, ale musi być pompa niebieska.
No donate mi wysłał, donate z dziesięć groszy. To fajny donate. No ale w sumie, jak jesteś zły. Dobra, już gramy na niebieską tą memkę i...
A na niebieską M K gramy, albo na niebie...
I patrz teraz na to, Dawid. Żeby nie było. Patrz teraz na to, Dawid.
Nie, czekaj, gramy na niebieską wolną pompę.
A ty to chyba już widziałeś. A ja sobie mogę tak zrobić. Tak. Tak.
Gramy na niebieską wolną pompę i na Oscara.
Nie! Nie!
Tak!
Nie gram na wolną, to jest gówno.
No to gramy na złotego Skara i złotego i pompę jaką chcemy.
Elo, mordo.
Pompa jaką chcemy, ale Skar złoty.
Jej, ale kozacko będzie. No pa, Dawid, pa.
No to już streama ten wychodzą wszyscy ze streama.
No bo już muszą, wiesz, takie tam bla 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 i bla.
Ej, wolałbyś sobie gra, zarabiać pieniądze na Fortnite czy chodzić do szkoły?
Dobra, lecę do ciebie. Już chodzić do szkoły.
Serio?
Człowieku, ja wolę szkołę.
Serio ty szkołę lubisz?
No może ty nie, bo tam się trzeba uczyć, ale ja wolę się uczyć niż grać wiecznie w Fortnite'a.
Ale nie wiecznie.
Zarabiać na Fortnite to znaczy, że też, bo trzeba wiecznie na tym stać. Na Fortnite tak to.
Nie!
Tak.
Jak ty chyba nie znasz się. Nagrywasz, ale zbytnio się nie znasz, bo za bardzo nie zarabiasz na tym.
No bo ja nie chcę zarabiać.
No i ten, ten we mnie sobie tak strzela.
Ha! Ty masz jakieś snajpy lub coś?
Nie.
Dobra. Ej, spadłem!
Ej, musisz mi dawać fory, wiesz o tym?
Nie.
Tak muszę, bo gram na klawie. Może dobrze się buduje, ale słabo strzelam.
No nawet się budujesz, spoko.
No, no widzę, widzę jak tutaj... Kurde, trafiłem.
Dobrze budujesz. O ty! Taktikale mi tu będzie. Gramy na wolno, ma ten mi tu taktikale. No co?
No, wskoczyłeś i trafiłem ci w nogi. No kurde. Ale e, patrz na to! Patrz na to! Edytować to ja wcale nie umiem, nie? Patrz, ty myślisz, że ja edytować tak nie umiem. Chodź do mnie i mnie nie zabijaj.
To jak ty masz edytowanie pod lewym shiftem ustawione?
No nie. Właśnie nie pod lewym.
To tak.
Nie pod lewym. Ja mam pod innym shiftem. Po prawym.
Masz pod lewym shiftem, piszę L shift na twoim streamie. Tylko też zbytnio grafika też zbytnio mi trochę przeszkadza. Ej, a ile ty masz lat?
Ja? Mam dziewięć, ale mogę dać brata. Dobra, ej, nie zabijaj, nie zabijaj. Patrz, ja tyle ścian normalnie zrobię. No mówię, nie strzelaj, typie!
Co mi robisz?
No to ja nie gram z tobą, Elo. Sobie wyjdę z tak to.
Nie wychodź.
A jak wyjdę, to co mi zrobisz?
No właśnie, dobrze edytujesz typie. A patrz jak ja.
No, czekaj, no bo ja... Jak mi to nie ten... No jak mi to nie edytuje? No jak?
Może jesteś po prostu za słaby.
Ja też tak umiem sobie stawiać i edytować. No i debil, no i debil, to jest po prostu debil. Nie gram na tak, nie gram z tobą, wiesz? Wiesz, że ja z tobą teraz już nie gram za to?
No bo co, bo jestem lepszy?
Nie. A kto tak powiedział, że nie gram z tobą, bo jesteś lepszy?
Czy dlatego, że edytować nie umiesz?
No nie. Edytować to ja umiem, nie jestem taki głupi.
No zbytnio nie umiesz, słabo edytujesz.
Chciałbyś? To chodź teraz patrz, co ja tutaj robię.
No.
To wygląda tak fajnie. Nie, to tutaj. Sobie daszek po postawię. Tutaj tak. Ściana, ściana. I dobra, tak. Nie, nie tak. No tak. I tak. I tego tak. Czemu to nie działa? Dobra, nieważne, dawaj. Nie, chodzi mi o to, że zabijasz, a ja jeszcze nie powiedziałem, bijemy się.
A co to ty musisz nagle powiedzieć, żeby, żeby nawalać?
No i właśnie to są twoje fory takie. Takie tutaj fory, proszę bardzo.
A,
Sobie zagram, za, to, to, to zobaczysz, jak będziesz teraz leżeć, bo ja będę grać sobie na padzie. O, ty też to masz, ja to mam na starym koncie.
a teraz grasz na padzie czy na tym?
Na padzie, a co?
To masz słabego cela jak ja. <laughs>
Ech! Chciałbyś!
No, trafił mi za dwadzieścia cztery.
No, właśnie tutaj słaby, nie? Słaby taki, nie? I'm. Nie? Fajnego mam Aima. Fajnego mam.
Słabe.
O, ho, ho! Ale ci hedzik! Co to było? Wahaha! X D. Gracz na konsoli, który jest najlepszy w sumie dla mnie na konsoli. Powraca! Jestem pro na konsoli. Człowieku, będziesz leżał jak takie dzidzia.
Ja będę leżeć.
No, a to najpierw mówisz, że mam, że mam słabego cela jak ja, jak ty, że mam niby słabego cela jak ty. Najpierw mi tak mówiłeś, no i nagle, a teraz mówisz, że będziesz niby leżeć.
No.
I takie, o co? Ja będę leżeć, czy się mam dobrego cela?
Jak ty nie trafiasz? Jak ciebie nie trafiam? Ej, to jest dziwne.
Chyba na, nie wiadomo, czy na taki dystans dolatują strzały.
Ty, ty, no twoje na pewno nie.
No, twoje tym bardziej.
No ale... No i co? Ale twoje też nie. No i to jest w sumie fair.
Teraz już powinny dos- dolatywać.
No jak? No jak? No jak no? Normalnie. Jak ja mówię no jak, no to mówisz też normalnie. No to, to jest...
Kasy chyba pójdę napierdalać. Albo na arsenał.
O, jak? Ej, jak ja w ciebie trafiłem? Ej, jakiś haker. Spotkałeś hakera w Fortnite?
Tak.
Ha, ten, y, klapserze. Tam jest, patrzcie jak tak wychyla, tak pięknie główeczką, zaraz dostanie heada, jak zaraz wyląduje.
Dobra, masz się na na swoim koncie.
No.
Ale mało.
Co mało, co mało, co mało.
Mało
No, małego skilla mam. Z, bo
Mało skinów masz, mówię. Masz jakieś dwa skiny tylko.
skiny?
O.
No i co mnie to? Na poprzedni mój kolega na ten, ten...
A tego miśka to ci ktoś wysłał, czy go kupiłeś?
No nie, ktoś mi go wysłał. Bo cała moja klasa ogląda moje streamy. Teraz nie, bo musieli coś ze mnie zrobić.
Ale nie dobiła ci jeszcze do dwudziestu subów.
To jest... No i co, bo yy, zaraz będzie, bo ja mam tylko szesnasty ten, jeden z B mnie subskrybuje, yy, z B klasy.
Nie, masz osiemnaście subów.
Jak osiemnaście?
Masz osiemnaście, patrz.
A no to dwóch z B mnie subuje, z dwóch z B. No jak?
Łatwiutko?
No z tobą i tym bardziej.
No nie, z tobą o wiele bardziej. Jesteś taki mały.
No to zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy taki kurdupelku jeden, że powiem.
Jesteś kurdupelkiem.
No, tak dziadek mówi. To tylko dziadkowie to mówią. A ja nie jestem dziadkiem, ale też to powiedziałem, ale ja po prostu tak mówię.
Dobra, elo, typie, ja z tobą.
Bo lubię. Czemu?
Ja s... No typie, ja sobie idę na arsenał chcę.
No to sobie idzie, ja w to grałem. Ja tam mam gdzieś z, z dwadzieścia ileś. Jej! Najlepiej. Kozak. Jest headshot, aha. Dobra, kończymy live'a. Nara, elo. Elo, esa! No kur...